Moniko i Piotrze, wysłuchaliście Słowa Bożego, przypomnieliście sobie znaczenie ludzkiej miłości małżeństwa. W imieniu Kościoła pytam was, jakie są wasze postanowienia. Moniko i Piotrze, czy chcecie dobrowolnie i bez żadnego przymusu zawrzeć związek małżeński?
Chcemy.
Mówiłem, że jesteś odważny, to mów głośno. Czy chcecie wytrwać w tym związku w zdrowiu i w chorobie, w dobrej i złej doli aż do końca życia?
Chcemy.
Się poprawił. Czy chcecie z miłością przyjąć i po katolicku wychować potomstwo, którym was Bóg obdarzy?
Chcemy.
Prośmy zatem Ducha Świętego, aby uświęcił ten związek i dał narzeczonym łaskę wytrwania. Niech ich miłość przez Niego umocniona stanie się znakiem miłości Chrystusa i Kościoła.
O Stworzycielu Duchu przyjdź, nawieź dusz wiernych Tobie krok, niebieską łaskę zesłać racz, sercom co dziełem są Twych rąk. Pocieszycielem jesteś zwał i najwyższego Boga dar, Tyś namaszczeniem naszych dusz, zdrowej żywy miłość ognia żar. Daj nam przez siebie Ojca znać, najby i Syn poznany był, i Ciebie jedno tchnienie dwóch, niech wyznajemy z wszystkich sił. Amen.
Skoro zamierzacie zawrzeć sakramentalny związek małżeński, podajcie sobie prawe dłonie i wobec Boga i Kościoła powtarzajcie za mną słowa przysięgi małżeńskiej.
Ja, Piotr, biorę Ciebie, Moniko, za żonę i ślubuję Ci miłość, wierność i uczciwość małżeńską oraz że Cię nie opuszczę aż do śmierci. Tak mi dopomóż, Panie Boże Wszechmogący, w Trójcy Jedyny i wszyscy święci.
Ja, Monika, biorę Ciebie, Piotrze, za męża i ślubuję Ci miłość, wierność i uczciwość małżeńską oraz że Cię nie opuszczę aż do śmierci. Tak mi dopomóż, Panie Boże Wszechmogący, w Trójcy Jedyny i wszyscy święci.
Co Bóg złączył, człowiek niech nie rozdziela. Małżeństwo przez was zawarte, ja powagą Kościoła katolickiego potwierdzam i błogosławię. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego.
Teraz poprosimy tu Mateusza, żeby przyszedł do nas z obrączkami. Wejdź tutaj. Niech Bóg pobłogosławi te obrączki, które macie sobie wzajemnie nałożyć jako znak waszej miłości i wierności.
Żono, przyjmij tę obrączkę jako znak mojej miłości i wierności. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Mężu, przyjmij tę obrączkę jako znak mojej miłości, wierności, w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Jeszcze raz.
Odwróćcie się już do mnie, pan już odda wiązankę.